Myślę, że rundę można zaliczyć do wygranej i cały odcinek. W ogóle <laughs> myślałem, że tam helikopter lata, lol, a to <laughs> ziomek. Ja tam patrzę, co to helikoptery w Minecraft, to o co chodzi? Yo, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Minecraft gplay i jesteśmy dzisiaj razem z Mańkiem na serwerze TNT Run.
Siemaneczko wszystkim.
Jest to nowy tryb gry na serwerze Hypixela, no i za chwilę oczywiście dowiecie się, o co w nim ogólnie chodzi. No jak na razie grałem na dwóch arenach, jedna jest właśnie taka, jak gramy na niej w tym momencie, a jedna jest podobna trochę, aczkolwiek po prostu jest dużo mniejsza, ale ma więcej poziomów, ponieważ jeśli spadniemy za jednym razem, no to jeszcze mamy kolejne szanse, żeby właśnie wygrać.
Kurcz.
Tak więc jak widzicie, właśnie sobie biegnę i zobaczcie, w jaki sposób to działa. Po prostu biegniemy i jeśli nadeptujemy na ten piasek, po jakimś czasie wszystko spada. No i tak z czasem ta cała platforma, po której biegamy, robi się mniejsza. No i spada coraz więcej ludzi. Oczywiście wygrywa ten, który zostanie ostatni. Tak więc jeśli chcecie więcej filmów z tej właśnie serii, możecie oczywiście zawsze dać tam kciuka w górę i napisać komentarz. Okej, ale teraz skupmy się bardziej na grze.
Ja już spadłem. Znaczy spadłem już na drugi poziom, nie?
<laughs> No ja też jestem na drugim.
Ale trzymam się na razie, spokojnie jest.
Ej, to ja cię nie O kurde, dobra, sfailowałem, jestem już na... Ej, dobra, ty jesteś na trzecim już od do góry.
A, no to chyba... No tak, w sumie.
No.
To musiałem przelecieć przez dwie.
No. Dobra, jak na razie idzie średnio, bo <laughs> nie wiem, sfailowałem.
Ale się trzymam.
Ja w ogóle takiego faila miałem, że stoję sobie i nagle ten... Nagle mi sprint coś nie zadziałał i spadłem.
13 graczy zostało, to spokojnie, może to ugramy.
No, trzeba po prostu na cierpliwość ich brać, nie? Biegać sobie jak najdłużej i wiesz. I szukaj takich miejsc, że jest najwięcej miejsc.
O, widzę cię.
Kurde, no znowu mi sprint przestał działać przez chwilę, no. Ja nie wiem, czemu tak jest.
No bo to się resetuje co 30 sekund.
Ta sprint się resetuje?
No, jak biegniesz, nie, to po 30 sekundach ci stopuje się i musisz od nowa ruszyć.
Kurde, to już prawie sfailowałem, w ogóle mi teraz sprint nie działał. Jak ja nie spadłem, jakiego farta miałem, stary. O kurde, właśnie najgorsze jest, jak się mijacie z ziomkiem, bo jak mijacie ziomka, to po prostu on wam teren zabiera i wy mu.
Kurde, spadłem, nice.
I w sumie tutaj pod nami została tylko ostatnia platforma. Będę się trzymał z dala od tego ziomka po lewej. Dobra, najgorsze jest właśnie to mijanie, okej.
Jak na razie się trzymam, ty tam możesz spektatować, nie? To ile tam ludzi w ogóle?
Ale ja jeszcze nie spadłem, jestem na ostatniej platformie.
O, dobra, spadłem. Okej, siemano, jesteśmy na kolejnej arenie. W ten właśnie sposób prezentuje się. Jest na niej trochę mniej graczy, ale za to mamy tutaj więcej platform, ale za to w sumie mniejszy teren też jest. No i moim zdaniem w sumie ja bardziej tą arenę lubię, no bo tam tak jakby... O kurde, dobra, spadłem na przedostatnie. Tutaj już wam będę podkopywał, żebyście z tej pierwszej platformy spadali już od razu tutaj. To jest właśnie najlepsze, żeby wiesz. O fuck, jak ja to zrobiłem, stary, nie wiem.
Stary, jestem na samej górze, znowu sam.
O kurde, 360 prawie trzeba było tutaj zrobić. Z kolesiem się minąłem, to co najgorsze. Okej, tak więc ciśnie... O, znowu się minąłem. Ty, ale ja widzę dużo kolesi pode mną, to dobry znak.
Stary, spadłem na sam dół, nie? Z samej góry na sam dół przeleciałem.
No tak często jest właśnie. Najlepiej się trzymać na takim poziomie, gdzie masz jeszcze dużo miejsca do skakania i tam se wiesz, spokojnie skaczesz, a wszyscy już są na przykład na dole. Na przykład ja tutaj już jestem, ty. Możliwe, że ja jestem jedyny tutaj w sumie. O fuck!
Ja byłem jedyny na samej górze, ale niestety spadłem.
O fuck, dobra, jestem, ło.
No, znowu mnie... Dobra, spadłem na sam dół, stary.
Jest.
Przegrałem.
Wygram to chyba. Tak czuję, że wygram.
Idę cię pooglądać.
O fuck, kurde, dobra, jest, udało się. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale spoko.
A na jakim poziomie jesteś?
No, nie wiem, nie ciężko stwierdzić.
Widzę cię, widzę. O, stary.
O, ja cię spadłem niżej. Kurde, koleś jest wyżej, ale tam już praktycznie gdzie ja byłem, to nie było miejsca.
Ej, trzech typa zostało. Wygrasz to z gplay.
Ta, koleś spadł właśnie.
Trzy osoby, stary, zostało.
Spadł tam koleś jeszcze niżej. Ty, dobra, spadł. O fuck, prawie pode mną.
Dawaj, dawaj, wygrasz to. Widzę cię, widzę cię.
Dobra, ale mam tu jeszcze dużo miejsca, widzę, gdzie mogę skakać.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, wygrałem?
Wygrałeś. Wygrałeś.
No to kurde, super, bo mam downloading terrain. Okej, po raz kolejny jesteśmy na tej arenie, co graliśmy wcześniej. Jeszcze na samo zakończenie, zobaczymy, jak nam pójdzie. Ogólnie wcześniejszą rundę wygrałem, tylko niestety był crash lekki, no i właśnie coś ten serwer jeszcze nie jest taki w 100% dopracowany, w sumie ten tryb. No bo w sumie, wiecie, to jest dopiero pierwszy dzień, tak więc możemy takie rzeczy wybaczyć. Okej, tak więc ciśniemy, zobaczymy, jak pójdzie nam tym razem.
Dobra, ja jeszcze się trzymam.
No ja tak samo, obym się trzymał jak najdłużej na tej pierwszej platformie. Kurde, koleś przede mną idzie. Jak ja tylko widzę, że ktoś przede mną leci, to... O, dobra, kurde, spadłem na trzecią od góry już.
Ja jeszcze się trzymam, to może to wygram, nie wiem. Spróbuję.
Ja cię, bo kurde, w sumie złą stronę wybrałem teraz. Ale dobra, może damy radę, jeszcze się oczywiście nie poddajemy tak szybko.
Kurde, spadłem na dół.
Dobra.
Ale ja jestem na drugiej platformie.
No, mów. No i w sumie na tym serwerze jest tak podzielone, że tak jakby tutaj mamy takie różne tryby TNT. Jest również takie coś jak Bow Spleef, to mogliście zobaczyć na przykład na moim live'ie. I jeszcze planują zrobić dwa nowe tryby takie związane z TNT, ale oczywiście one będą niedługo.
No, podkopali mnie.
Niedługo będą. Ty, na której jesteś tej platformie teraz już?
Ja, stary, z samej góry spadłem na sam dół do bedrocka.
Ty, no to ja mam szansę teraz wygrać. Ty.
No, właśnie cię oglądam.
O kurde, koleś mnie podkopał.
Widzę cię, oglądam cię, dawaj, ciśniesz, wygrasz to.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Lecę. Kibicuj mi. Dobra, dałem sobie jakąś radę. Tutaj trzeba tak rozkopać, że jak ktoś tu spada, to od razu spada na dół, żeby ciężko mu było trafić. Dobra, tu jest jeszcze dużo miejsca do skakania, jak widzę.
Dawaj, ciśniesz.
O, to ja se tu będę przy bandzie teraz biegał. O, nice. <laughs> Kolesiowi przed nosem zawróciłem i teraz mu...
Podkopałeś go, podkopałeś go.
No wiem, bo to jest najlepsza stary sprawa. O kurde, split pip.
Ej, wygrałeś.
Ta!
Minecraft gplay.
Wygrałem już?
Wygrałeś, wygrałeś, Minecraft gplay.
Ja dwa razy pod rząd wygrałem, ludzie, widzicie? Znalazłem kolejny serwer, na którym jestem kozakiem. Drugi raz pod rząd wygraliśmy. Tak więc myślę, że rundę można zaliczyć do wygranej i cały odcinek. W ogóle <laughs> myślałem, że tam helikopter lata, lol, a to <laughs> ziomek. <laughs> Ja tam patrzę, co to helikoptery w Minecraft? To o co chodzi? Kurde, <laughs> stary. Jaka beka. Dobra, tak więc dziękuję bardzo serdecznie, dziękuję, że oglądaliście ten film do końca, o ile oglądaliście, no ci co to słuchają, to na pewno oglądali. Okej, tak więc dziękuję, na razie nie przedłużamy, jeśli się spodobało i chcecie więcej, kliknijcie kciuk w górę, trzymajcie się, cześć!
Na razie.